Patrzcie, fajnie poszedł. Witam, elo, cześć, siemanko. Dzisiaj wspólnie razem z Kacprem jesteśmy na łowisku Jegiel.
Siema.
Jestem tutaj pierwszy raz. Ogólnie przyjechaliśmy wczoraj, czyli w Boże Ciało. Tu wam się może wyświetlają ujęcia z tego, że całe łowisko było praktycznie zajęte. Dzisiaj się pusto zrobiło, ledwo znaleźliśmy miejsce. Tutaj się nie rezerwuje stanowisk, tylko przyjeżdżasz, łowisz, gdzie się da łowić. I czasami co 3, co 4 metry jest wędkarz, bo nie ma stanowisk. Naszym celem będą drapieżniki oraz karpie. Nastawiamy się na sumy szczupaki, no i na białoryb. Słońce już zaszło samo, gdy to nagrywamy, ale w dzień to katiusze przeżywamy tutaj, bo jest 28 stopni. Patelnia totalna. Od razu jak przyjechaliśmy na łowisko, użyliśmy tego urządzenia. Jest to Deeper Echosonda rzutowa. Tu wam się wyświetla skan łowiska, no i okazało się, ogólnie to łowisko ma od metra do 2 metrów głębokości. I okazało się, że nasza cała strona to jest takie 0,90, 1,20 m wody. Więc bardzo płytko. No i ogólnie podejrzewam, że brań w dzień mieć nie będziemy. W dzień to będzie relaks, spanie. Albo leżenie, czytanie książek, TikToków i YouTube'ów oglądanie. Na brania w taką patelnię prawdopodobnie możemy tylko liczyć w nocy i z rana. Ogólnie jak widzicie, to nasze stanowisko jest położone przy drodze, ta droga jest ruchliwa, całą noc samochody jeżdżą. No ale no nic, takie warunki. Wędkarzy jest pełno. Kacper ogarnia mi elementy zestawu końcowego, czyli przypony, zestawy. Używamy produktów obecnie Carp Horse. No i póki co w miarę się spisują, tak Kacper?
Tak.
Co robisz? Przypon czy co?
Przypon na dwie kulki pływające
Dobra.
i tonącą jedną.
No i dobra. Zawsze jak się jedzie na ryby, to tego inwentarza jest bardzo dużo i często czegoś zabraknie. No i nie inaczej było tym razem. Tym razem wziąłem ze sobą rozładowane sygnalizatory brań i takie niedziałające, bo w sumie mi przez ręce dużo sygnalizatorów przeszło i pudełka z tymi sprawnymi, z bateriami zostały w domu. No i obmyśliłem taki patent, że mam ping-pongi, to wiecie, najtańsze tam za złotówkę dwa te bombki całe i do nich doczepiłem dzwoneczki. I taki mam sygnalizator brań. Jak będzie branie, to prawdopodobnie to będzie mi się, wiecie, trzęsło i będę słyszał dzwoneczek. A i tak jestem bardzo blisko wędek. Więc jeżeli nie macie sygnałków, a macie bombki i dzwoneczki, to sobie możecie zrobić sygnałki, taka wersja bieda edition. Cały czas jeżdżą samochody, no i ten szum troszkę przeszkadza, ale idzie się przyzwyczaić.
Zestaw karpiowy prezentuje się tak. Łowię na jeden zestaw taki typowo klasyczny karpiowy z kulką chrabąszcz, którą w sumie zaraz pokażę, i z larwą tajnia, która w tym roku bardzo fajnie się spisuje. Oczywiście wszystko na elementach Carp Horse. Testujemy też plecionkę. Myślę, że da radę. Odnośnie przynęt i zanęt, dzisiaj testuję kulki chrabąszcz, wykonane właśnie ze chrabąszczy. Jak dobrze się przyjrzycie, to te resztki chrabąszczy widać na tych kulkach. Ewentualnie jak je przełamiecie, to znajdziecie. Jest to wersja limitowana, ponieważ chrabąszcze tylko są okresowo. Mamy przygotowanych około 200-300 tych całych opakowań. No i co, dzisiaj kulki chrabąszcz, zrobiliśmy je w kilku kolorach, w czterech czy tam pięciu kolorach, nawet tam są dwukolorowe jeszcze. Więc pierwszy zestaw klasyczny, kulka chrabąszcz podbita popem, pop-upem, larwą i duża PV-ka. Takie PV-ki są u nas na sklepie, gotowe już wykonane. Drugi zestaw to klasyka u mnie, metoda zawsze musi być. I jest to ten większy koszyczek do metody, no i dumbbellsik miód. Tutaj na tej stoliku mam takie same killery w sumie, począwszy od kulek robactwa, które u Imoda bardzo fajnie się spisują, no i w sumie dostaję od was wiadomości, że u was też, złoty pelet, dumbbells wafters, no i wiecie, same takie killerki. Pokazałem wam przed chwilą zestawy karpiowe, na jakie będę łowił, ale mam też w zanadrzu coś pod drapieżnika. No i w sumie mam dwie wędki sumowe, ale tu można trzy wędki łowić, więc będę musiał manewrować tym, co łowię. Zestaw na żywca. Mamy z sobą żywczyki, karasie w sumie, które zaraz pokażę. Tutaj jak najbardziej można łowić na żywca. Ja nie używam w metodzie żywcowej spławików, więc łowię z gruntu. Ciężarek 200 gram, ale nic mi tego nie pociągnęło. Mocna plecionka 0,50 mm, mocny przypon sumowy, krętlik i grabka sumowe i haczyk. Nie używam kotwic, bo zauważyłem, że ciężej te ryby jest odhaczyć po kotwicy, to raz. A druga sprawa, ja na haczykach mam dość dużą skuteczność brań do wyjętych ryb. Więc wcale nie zauważyłem, żeby haczyki były gorsze w przypadku zacięcia ryby. I bezpieczniej dla ryby jest. I Was też namawiam do używania haczyków. Tutaj się prezentuje pierwszy zestaw. Drugi zestaw jest w sumie identyczny, tylko że nie jest przelotowy. W sumie jest przelotowy. Tylko jest tutaj kamień, zwykły kamień normalnie wywiercony. I przypon. Są taki sam jak pierwszy, tylko tam tutaj było tak przelotowo, a tutaj jest na rurdze antysplątaniowej. W podajniku do metody będzie cytrusowy, metod mix cytrus plus deep cytrus i w sumie to ładujemy do koszyka. To jest beklet, taki ciężarek, który się nakłada na żyłkę. Ja może kiedyś to pokazywałem, ale jak ktoś nie oglądał, to zawsze będzie wiedział. I jest to bardzo spoko, spoko sprawa, bo to powoduje to, że nasza żyłka przylega. Zaraz to puścimy, tylko muszę dać wędkę luzem. To powoduje, że żyłka przylega do dna. I wiecie, dzięki temu nic nam się nie czepia, czy tam fala, wiatr, prądy jej nie znoszą gdzieś tam. Więc spoko sprawa ogólnie. Tutaj mamy żywczyki, na które dzisiaj też będziemy łowić, bo też między innymi nastawiamy się na drapieżnika.
Kacpra ręka, jak widać, opalona. Na łowisku jest też bar oraz smażalnia ryb. No i sobie zamówiłem dzisiaj miętusa. Ogólnie pierwszy raz w życiu jadłem miętusa i spodziewałem się, że jest lepszy. A wcale tak dobry ten miętus nie jest. Może był źle zrobiony, no nie wiem. I powiem wam, że łowienie ryb w czerwcu, w lipcu, w maju, w sierpniu na łowiskach, które są taką pustynią, chodzi mi o to, że nie ma drzew. Drzewa są, ale nie są przy samych stanowiskach i są tak ustawione, że cienia z nich żadnego nie ma. No to jest koszmar. No nie podobają mi się łowiska, gdzie brakuje w ogóle drzew. Niewygodnie, ciężko się łowi w namiocie, to też jest parnik, mimo że tam namiot ma wylot powietrza i jest ta osłona specjalna zdjęta, to i tak jest parno, no i tak ciężko trochę siedzi. Te drzewa, nie drzewa, jakieś kurde altanki powinny być na każdym łowisku. Na łowisku nie ma dostępu do prądu, więc posiłkuję się tą własną stacją do prądu, do ładowania telefonu, laptopa czy tam czegokolwiek, bo to jeszcze macie, wiecie, tak zwykłe gniazdko. Bardzo spoko sprawa, polecam. Ja mam teraz, ile mam procent? 49% mi zostało, ale to już jest drugi wypad, czyli w sumie 3 czy tam 4 doby użytkowania i 49%. Jak już wiecie, jesteśmy pierwszy raz na łowisku Jegiel, jest to województwo mazowieckie i powiem wam taką w sumie sytuację, która się wydarzyła przed tym, jak tutaj dotarliśmy, bo plan był taki, że jedziemy na inne łowisko i dzwoniliśmy, patrzyliśmy rezerwację na Oleśnikowej Dolinie, wszystko było zajęte na weekend. Na weekend Boże Ciało, bo teraz Boże Ciało było. Kamień był zajęty, łowisko Zielona Wyspa zajęte i łowisko Koi Lakes, czy jakoś tak, gdzie tam ostatnio Imot z Bergarem byli, no to też zajęte było. Wszędzie, wszędzie pozajmowane, złoty wiek komercji jeszcze trwa i wydaje mi się, że te wędkarstwo w sumie w fajną stronę idzie w Polsce, bo my jako wędkarze mamy dostęp do coraz większej ilości zbiorników i powoli kończy się moda, tak mi się zdaje, takie moje przemyślenie luźne, nie każdy się musi z tym zgodzić, kończy się według mnie powoli moda na łowiska karpiowe i wydaje mi się, że będzie więcej powstawało łowisk rekreacyjnych, bo osoby, które wcześniej jeździły na PZW, no to się od razu na karpiowanie nie przerzucą. Będą sobie jeździły na łowiska takie rekreacyjne, tym bardziej, że tam wiecie, możliwe, że ten zakaz używania zanęt będzie, chociaż ja w to nie wierzę, że będzie taki zakaz. Ale i ogólnie PZW troszkę tak średnio im idzie ta zabawa w wędkarstwo, w promowanie wędkarstwa w Polsce. No i złoty wiek komercji jeszcze trwa i wydaje mi się, że kilka lat jeszcze potrwa. Wędki w wodzie, zestawy w sumie w wodzie, a przed nami nocka.
Jest Kasper z sumem lub szczupakiem. W każdym razie na żywca wzięła. Mi się wydaje, że sum, wiesz. Ale musi go dać jakoś, nie wiem, między wędkami czy coś. Czekaj. A nie, szczupak, ale ładny. O, co? Kacper złowił szczupaka. Jego rekordowy na 100%. I szczupak, prawie jak cała mata. No to szczupak ma centymetrów. Ile? Czekaj. 95. Masz taką samą życiówkę szczupaka jak ja. 95 cm. Brawo, gratulacje, za prezentek możesz. Jest taki szczupak u Kacpra na żywca, 95 cm. Jego życiowy szczupak, patrzcie jaka bestia. W czerwcu, w nocy szczupaki biorą również w nocy. Życiówka szczupaka. Dobra, możesz wypuszczać.
Weź przyświeć.
Dobra. Szczupak będzie leciał do wody. No musi go lekko wrzucić, bo nie wiem, czy on wejdziesz. A może wejdziesz. No wrzucaj.
Czekaj.
Dobra, szczupak poszedł do wody. No. Wstałem, <laughs> mamy już poranek. Noc minęła na jednym braniu u Kacpra. No i udało się wyholować Kacpra życiowego szczupaka, 95 cm. Kacper zrównał się z życiówką szczupaka razem ze mną, bo moja życiówka szczupaka wynosi tyle samo. Niestety brania holu nie nagraliśmy, bo ja siedziałem w tym czasie, gdy było branie w namiocie. Kacper zaciął rybę, ja już do niego podbiegłem, gdy on tą rybę miał prawie przy brzegu. No i wiecie, to jest noc, ja muszę trzymać w ręce podbierak. Nie ma jak czasami nagrać brania holu. Posiedzimy jeszcze z 3-4 godziny. Kasper teraz będzie jechał do sklepu, coś tam do jedzenia kupić, a ja wędki przerzucę. No i co? I tyle. Mam ja karpia, dość sporego, na kulkę chrabąszcz, więc fajnie, że nowość się spisała. Jest to, no mówisz? Dyszkę myślę, że ma. Dobra, taki karp na kulki chrabąszcz. Pierwsza ryba na kulę chrabąszcz. Zadziałało fajnie, duży. Chodzi bliżej, pokażę taką małą łuskę. Taka fajna, drobniutka łuska na nim. Dobra, przechodzimy do ważenia. Kilogramów ile? 10, tak? 10, 11. Dobra, taki 10-kilogramowy karp leci do wody. Płytki brzeg jest bardzo ciężko ryby wypuszczać.
Patrzcie, fajnie poszedł. Bardzo płytki brzeg i cały mnie zamoczył. I jeszcze ubrudził. Wpadł u mnie karp, 10 kg, jak widzieliście. Kurde, zawsze jak wyciągam karpia, to wydaje mi się, że więcej kilogramów ma niż rzeczywiście. No i okazało się, że tylko dycha. Myślałem, że ma więcej. Jak na taką wysoką temperaturę, to nie było tak tragicznie w sumie, bo szczupak i karp. No i łowiliśmy na płytkiej partii zbiornika, ponieważ inne miejscowe były zajęte. Łowiliśmy na wodzie, która miała metr głębokości. Przynęta, którą testowaliśmy, czyli kulki chrabąszcz, tutaj widać resztki chrabąszczy, no spisały się chyba w miarę okej. Co prawda dużo ryb nie połapaliśmy od tego jednego karpia, ale warunki nie były jakieś mega dobre. Na inne przynęty nic nie udało się złowić, więc na razie chrabąszcz 1-0 reszta. Będziemy się już pakować. Łowienie ryb w taką pogodę w czerwcu na łowisku, gdzie, tak jak wspominałem może wcześniej, nie ma domków i drzew, to jest ciężki temat. W sumie teraz tak o tym szczupaku Kacpra gadamy. Kacper złowił swojego życiowego szczupaka i doszłem do pewnej ciekawostki, o której nie słyszałem nigdzie, ale trzy największe szczupaki, które widzieliście u nas na filmach, były złowione w nocy. Ja swojego złowiłem jakoś koło 23, Kacper o 23 i Eryk 111 cm szczupaka na Zielonej Wyspie też jakoś koło północy, koło 23. Więc no mam jakąś taką teorię, ja już kiedyś czytałem w jednej z książek wędkarskich, że szczupak, te duże szczupaki najlepiej biorą wieczorem w nocy. Więc to taka ciekawostka. Kończymy dzisiejszą wyprawę. Pierwszy raz byliśmy na łowisku Jegiel. Kacper mówi, że więcej nie przyjedzie, nie podobało mu się za bardzo. Mi w sumie było tak średnio, na pewno przeszkadzające jest to, że brakuje cienia i w takie upały się ciężko łowi oraz woda jest bardzo płytka. Ja myślę, że jeszcze kiedyś tutaj wrócę. Udało nam się złowić karpia oraz szczupaka, więc wyniki takie średnie, no w sumie wiecie, jest taka pora roku, że 28 stopni w dzień, że nie ma co liczyć specjalnie na jakieś mega ryby, no i tak patrzę, inni też tylko w nocy łapali, więc w dzień siedzenie to taka trochę strata czasu, no ale nie dało się inaczej. Standardowo zapraszam, linki podane w opisie, to taki film, ten był taki stricte wędkarski i to tyle, do następnego.